Witam, kochani, serdecznie. Przyszedłem do domu, bo byłem w pracy, byłem też u pana Włodzimierza i dzień zleciał. O, kot bawi się kablem mojego mikrofonu i ma w sobie bardzo dużo energii. No, zobaczcie, jak się bawi. O, widzicie? No. Gryzie coraz mocniej. Niedługo go wykastrujemy. No i już nie będzie taki agresywny. Poza tym u mnie jest wszystko w porządku. Dni mijają dzień za dniem. Czekam do wakacji. Mam w tym roku zamiar pojechać do Gdyni i Krakowa, bo w Krakowie już nie byłem chyba, o Jezus, 15 lat, jak nie lepiej. No nie może, ale 17 lat nie byłem w Krakowie. Ostatni raz jako dzieciak i tam praktycznie nic nie pamiętam. Tyle tylko ten pamiętam, na Nowej Hucie byłem. To pamiętam tylko ten blok, w którym tam nocowaliśmy u mojej rodziny. No i odwiedziłbym sobie, popatrzyłbym na ten Kraków. Podobno to jest stolica kulturalna Polski. Niska zabudowa. No, z chęcią bym zobaczył, jak to wygląda, nie? No i przy okazji wezmę, o ile będzie jeszcze możliwość, to wezmę udział w tym konkursie jedzenia pizzy o pikantnym sosie. Może uda mi się coś wygrać, nie? Zobaczymy, jak to będzie. <clears throat> A na chwilę obecną trzeba trochę odpocząć, zregenerować siły, no bo jutro dalej do pracy. Jesteśmy przed wizytacją w szpitalu. No i każdy pracuje na najwyższych obrotach. 24 ma być chyba kontrol. Do tego czasu po prostu jest czeski film. No. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, życzę udanego wieczoru. Z fartem. Na razie, cześć.